W trakcie oglądania tego meczu wypisałem sobie 5 punktów na kartce, które teraz w tym filmie omówię. Punkt pierwszy to niewyjaśniona sprawa strzałów Lechii Gdańsk w tym meczu. Punkt drugi to rozmieszczenie mikrofonów i odbiór meczu w telewizji. Punkt trzeci forma Lechii Gdańsk. Punkt czwarty forma Warty Poznań. Punkt piąty podsumowanie meczu.
I feel like I'm the luckiest guy in the world. I mean, help me God, help my fuck. Life is great.
Także chronologicznie przejdźmy do tych punktów i zajmijmy się najpierw tymi strzałami. Zawodnicy Lechii Gdańsk poczuli ogromną chęć i pewność siebie do tego, aby oddawać strzały z każdego dystansu, a już mówię tutaj przede wszystkim o strzałach z dystansu 30 metrów i dalej. A zaczęło się to, tak jak mówiłem, w 20 minucie po rzucie rożnym wykonywanym przez Rafała Pietrzaka. Rafał Pietrzak podał na około 30 metr do Tomasza Makowskiego, który oddał naprawdę fajny strzał i tak jak ten strzał Makowskiego sprawił trudność warciarzom w obronie, tak próby następnych strzałów były dość momentami komiczne. Każdy z was, kto oglądał to spotkanie, to to widział. I to się naprawdę mocno przekłada na statystyki, ponieważ ktoś, kto nie oglądał meczu, potem może odpalić sobie flash score'a, tak jak ja teraz, i zobaczyć, że Lechia oddała aż 16 strzałów na bramkę, gdzie Warta oddała tylko 4. No to czemu był remis?
Dlaczego?
I tu właśnie jest ten pies pogrzebany, bo to były głównie strzały z dystansu, takie po ziemi, gdzieś po obcierkach, które niewiele wnosiły tak naprawdę do akcji ofensywnych. Także osoby, które nie oglądały meczu i wejdą sobie w aplikację i zobaczą statystyki, to będą się łapały za głowę. No kurde, no jak ta Lechia mogła nie wygrać tego meczu? Przecież ona tak świetnie grała, tak zmiażdżyła tą Wartę. No to Warta tu już spada przecież praktycznie. Oni mieli spadać w tym sezonie, a my z nimi remisujemy. No to jeśli kogoś takiego spotkacie, kto tak napisze, powie, to wyślijcie im ten filmik, ja im to wytłumaczę. Aha, i tutaj muszę naprostować, żeby nie było, że ja jestem przeciwko Warcie Poznań, wręcz przeciwnie, ja powiedziałem to w sposób ironiczny, ja po prostu cytuję środowisko dziennikarzy sportowych w tym kraju i środowisko kibiców, którzy skazywali Wartę Poznań przed tym sezonem na spadek, a prześciga w tabeli naprawdę niektóre tuzy tej ligi. Ja wiem, że trochę dziwne jest czepianie się zawodników Ekstraklasy o to, że oddają strzały na bramkę, no bo to jest trochę dziwne, że się czepiam. Natomiast po prostu chciałem naprostować to, że statystyki po tym meczu mogą kłamać troszeczkę i no panowie, nie strzelajmy z każdego miejsca na boisku. Drugą sprawą, którą chciałem omówić w tym filmie, było to rozmieszczenie mikrofonów na stadionie i to słownictwo zawodników w czasie meczu. Jest pandemia, nie ma kibiców na trybunach, to wiemy wszyscy. Są puste trybuny, jest cisza, słychać tylko zawodników, trenerów. Ponoć realizatorzy telewizyjni, którzy transmitują Ekstraklasę, skierowali się z prośbą do zawodników Ekstraklasy, trenerów, sztabu, żeby troszeczkę Powstrzymali swoje słownictwo, jeśli chodzi o przekleństwa. Natomiast dzisiaj dwukrotnie wychwyciłem cudowne słownictwo Michała Jakubowskiego z Warty Poznań przy upadku w kontakcie z Kubickim z Lechii Gdańsk oraz Jakuba Kiełba, który wybił piłkę na aut i potem bardzo przyjemnie skwitował to słowem Zresztą takie sytuacje nie mają miejsca tylko podczas pustych trybun. Doskonale wie przecież o tym Krzysztof Wołczek. Także tymi pięknymi słowami przejdźmy do następnego punktu. Ostatnie 5 meczów Lechii Gdańsk to remis, zwycięstwo i 3 porażki. Daje nam to naprawdę bardzo przeciętny obraz gdańszczan w tym sezonie. Taki ostatni, najciekawszy mecz Lechii, który pamiętam, to chyba było to zwycięstwo 3-2 nad Śląskiem Wrocław u siebie. Jest to po części pewnie spowodowane tym, że jeszcze niedawno mówiło się o Lechii Gdańsk, że nie wypłaca zawodnikom na czas pensji. Widać to, że w tym sezonie Lechia stara się jednak bardziej zaciskać pasa. I widać to po kadrze i transferach Lechii Gdańsk i wydaje mi się, że właśnie ta przeciętna kadra jest wyznacznikiem tego, w jakim miejscu w tabeli jest teraz Lechia. Natomiast Warta Poznań w żadnym stopniu mnie nie zaskakuje w tym sezonie i mówię to naprawdę w pozytywnym tego słowa znaczeniu, ponieważ tak jak wcześniej mówiłem, większa część środowiska piłkarskiego w Polsce przed tym sezonem jako głównego kandydata do spadku wskazywała właśnie Wartę. I rozumiem, najniższy budżet, może nie najlepszy skład, może nie najlepsza infrastruktura, natomiast każdy, kto oglądał Wartę Poznań w poprzednim sezonie pierwszej ligi, mógł dojść do wniosku, że nie jest to tak łatwy zespół do ogrania. I naprawdę wyraźnie widać to w tym sezonie Ekstraklasy. Dobre poukładanie, organizacja gry, pomysł na każdy kolejny mecz. A już najbardziej tu lubię patrzeć, jak Warta obcina punkty tym największym faworytom. Podsumujmy sobie zatem to spotkanie. Lechia Gdańsk remisuje z Wartą Poznań na własnym stadionie 1-1. Bramki w tym meczu strzelili Michał Nalepa w 33 minucie oraz Mariusz Rybicki w 72 minucie. A jeśli chodzi o pozycję w tabeli, to po tym meczu Lechia Gdańsk zajmuje 8. miejsce z 20 punktami, a Warta Poznań 12 z 17 punktami według Flash Score'a. Jeszcze na sam koniec znowu wspomnę o tym przeklętym Facebooku, przeklętej subskrypcji, przeklętym Instagramie, na którym część z Was już mnie śledzi, i o tym pisaniu w wiadomościach prywatnych ników do Rocket League, tak? Czekam. Czekam i FIFA 20 na PS4. Czekam na niki. Czekam. Dzwońcie po te kurcze teksty.